Czy, planuje, czy planujecie zrobić jeszcze, e, powtórzyć taką akcję, jak dzisiaj?
To jest bardzo dobre pytanie, dlatego że najpierw się zastanówmy, czy nam taka akcja po raz pierwszy wyjdzie. Od wschodu do zachodu będę ku zadaknę z głodu. Zdążymy, Strzępku, jeszcze utworek? Zdążymy utworek? Y A, rozumiem. To co, to gramy?
No dobrze, to chyba co? Słuchajcie, no jest
To dziękujemy bardzo za uwagę.
To chyba koniec. Do izolatki.
A, słuchajcie, no cóż, no chcieliśmy pograć dla was trochę więcej. A jak się mówi, no, najlepsze koncerty kończą się skandalem chyba, nie?
A powie pan, koncert zespołu Łydka Grubasa już w czasie pandemii, w momencie kiedy zdecydował się pan na organizację tego koncertu, w momencie kiedy wiadomo było, że nie można organizować koncertów z udziałem publiczności, pan się zdecydował, żeby ten koncert zorganizować bez udziału publiczności.
Bez udziału.
Online. Powie pan trochę, skąd ten pomysł, dlaczego pan, pan się zdecydował?
W, w ogóle też jeden ze znajomych, tutaj padło pytanie, dlaczego w ogóle u nas olsztyński zespół, nie, czemu nie gra w, w Olsztynie. Ale to jest troszeczkę dłużej. Ten koncert miał być z publicznością, też online, z publicznością dużo wcześniej. W międzyczasie, kiedy historia ze koronawirusem wypadła i tak dalej, upadła ta, ten i były zmieniane terminy. Na termin dwudziestego pierwszego miały być koncerty muzyki techno, no ale w związku z tym, że też wypadły. I menadżer zespołu, zespół Artur mnie tutaj zaproponowali, że skoro już na, na tyle się dogadywaliśmy, jesteśmy, no spróbujmy coś zrobić właśnie bez publiczności już, że mamy świetne warunki tutaj do tego powodu, czyli w zasadzie koszty są minimalne i żebyśmy spróbowali to zrobić tutaj sami. No i stąd jakby ten termin się zmienił i, i wszczęły się rozmowy, czy i jak zrobić ten koncert.
Mhm. A czy miasto wiedziało Organizacji tego koncertu?
My już o, tej, o, o wcześniejszym koncercie, który, który miał być i, i, i z publicznością i ten, to na pewno wiedziało, bo i w prasie by było to między innymi w naszym Głosie reklamowane. Natomiast później my reklamowaliśmy na, na swojej stronie, stronie facebookowej, zespół informował. Nie było wprost powiadomienia, że zresztą o, o żadnej imprezie organizowanej przez nas nie było w zwyczaju jakby specjalnego powiadamiania władz miasta, że to takie coś się dzieje. Jest to po prostu naszą działalnością, w naszej kompetencji to robiliśmy. A z mojej wiedzy na pewno wiedziano, chociażby to, że w piątek pan burmistrz zaprosił na, na spotkanie, gdzie wręczył mi pismo o wyjaśnienie.
W piątek jeszcze... Mhm.
W piątek dwudziestego o wyjaśnienie, nie o przerwanie, nie o odwołanie, tylko o wyjaśnienie sytuacji. <clears throat> No i tą sytuację w miarę możliwości po konsultacji z kierownikiem Agencji Kultury wyjaśniliśmy. Mówię, te spotkanie u burmistrza było w piątek między czternastą a piętnastą, bliżej piętnastej pewnie. To by było już i ja tą odpowiedź miałem wieczorem w piątek, ale, ale dosłałem mailowo, no bo sobota, w sobotę wysłałem to do urzędu.
Mhm. A czy otrzymał pan z miasta taką konkretną informację, żeby nie organizować tego koncertu?
Nie, taka konkretna informacja otrzymana była drogą es em esową w sobotę, dokładnie o piętnastej czterdzieści sześć mam na telefonie tą informację, z tym, że odczytałem ją, ją około godziny dziewiętnastej dopiero, pomimo że w, właśnie w sobotę, a koncert dziewiętnasta czterdzieści startować miał yy, i, i, i wystartował na, na żywo sytuację.
A koncert, o który się odbywał?
Przy czym mówię, że samo otrzymanie tej, powiedzmy, informacji drogą es em esową sytuacji no, było no, jakie skuteczne. Jakbym chciał naprawdę przerwać ten koncert, to bym po prostu oprócz es em esa, powiedzmy, że chcę mieć potwierdzenie, to naprawdę bym zadzwonił sytuację.
Czyli tak, nie było telefonu, nie było w trakcie spotkania osobiście konkretnej informacji, że pan tego koncertu ma nie organizować.
Nie było takiej informacji przecież, no, z, z tyloletnią pracą dobrze wiem, jak robić i, i już burmistrz Michalak jest siódmym burmistrzem, przy którym pracuję, a i, a i z panem Żmichem również współpracowaliśmy, tylko jeszcze wtedy pracowałem w klubie sportowym w Sokole. No, Ja jestem człowiekiem typu, który gdzieś tam nie, nie potrafi tego rozgraniczyć. To tak jak z pracą, nigdy, nigdy nie bałem i nie boję się pracy i odpowiedzialności, dopóki ja o niej decyduję. Gorzej jest, jak już ktoś decyduje, a ja mam tylko odpowiadać. To wtedy już jest inna sytuacja. Także
Ile, ile lat pan jest dyrektorem Centrum Kultury?
od dwutysięcznego roku pierw byłem tam około roku pełniącą obowiązkiem, potem na chwilę była pani Sitarz dyrektorem i jak od, o, pani Sitarz odeszła, powróciłem już i, i, i od tamtej pory jestem dyrektorem.
Mhm. Wracając do tego koncertu, ten koncert spotkał się z bardzo dużym odzewem. Jego zapis, rejestracja miała bardzo dużo odsłon, to znaczy, że to była taka potrzebna inicjatywa, jak pan to ocenia?
Ja sądzę, że w ogóle podjęliśmy się dlatego tej inicjatywy właśnie jak, jak przy rozmowach z menadżerem z zespołu, że coś wypadałoby zrobić. Tym bardziej padło hasło, że to pod hasłem zostań w domu. Chociażby ktoś, kto miał okazję obejrzeć, jak nie, to ma taką okazję w internecie zobaczyć. Cały czas był ten wydźwięk właśnie, żeby zachęcić jednak, zmobilizować i, i najbardziej do młodych ludzi. Że taki odzew aż będzie miało, ja naprawdę nie miałem pojęcia. No tym bardziej, że powiem uczciwie, to akurat nie jest moja ulubiona muzyka, ale ja, moje pracownicy chyba wszyscy znają powiedzenie, my mamy organizować koncerty nie dla mnie, nie, nie dla Artura, tylko dla mieszkańców. Jak przy okazji ja też to lubię, no to już wtedy pełen sukces.
Wartość dodana wtedy po prostu.
No jest, jest to super. I sądzę, że koncert był świetny, bo fragment o, o, oglądałem z, z, tam zza barierki z ciekawości zobaczyć, jak to jest, jak już dotarłem do, do, do tego amfiteatru, chcąc go po prostu z chwilą nabycia wiedzy, że ten koncert ma się nie odbyć, chciałem po prostu to przerwać. Sytuację, kiedy, mówię, tak jak dojechałem już do amfiteatru po wcześniejszych próbach telefonicznych, gdzie nie, nie mogłem się dodzwonić do, do menadżera, to pojechałem. I kiedy już trwał, kiedy próbowaliśmy dojść w jaki sposób, skoro już się zaczęło, na starcie było już w granicach pięciu tysięcy oglądających internautów. No nie jest to łatwe i racjonalnie zachować się, nie wiem co, w jakiś ordynarny sposób wejść, wtyczkę wyłączyć. To, to tak nie, nie działa. Dlatego wtedy wykonałem przynajmniej dwu, jak nie trzykrotnie próbę po, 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 do dodzwonienia się do burmistrza. Rozmowa nie została odebrana i, i też nie oddzwoniono do mnie. No a później to już konsekwencje pewnie wszyscy znają. Straż Miejska, policja.
No właśnie może, no właśnie, jak wyglądała ta interwencja?
Bo ja sądzę, że, że no interwencja była bardzo spokojna. Pierw zjawiła się Straż Miejska, Z ciekawości po prostu, do, do, ja nie wiem, z ciekawości, zobaczyć jak to jest, co, co się dzieje. Skoro już przyjechały, porozmawiałem ze strażnikami, że dostałem tego es em es a i tego chcę przerwać, ale się rozpoczęło, zastanawiamy jak się to zrobić. Obejrzeli, zobaczyli, wyjechali. Po jakiejś pół godzinie, kiedy ja już zostałem, jak już dojechałem do tego amfiteatru, to zostałem i w biurze, siedziałem z naszym pracownikiem technicznym i, i no, rozmawialiśmy. Dojechała policja. Pierwsza sytuacja jakby, że dostali powiedzmy zgłoszenie, że w ogóle obiekt powinien być zamknięty, że nikogo tu nie powinno być. Na, w, w rozmowę, żeby podali mi podstawę prawną, na jakiej podstawie ma być zamknięty, przecież to jest nasze miejsce pracy. Nikt instytucji kultury nie zamknął, nikt nie zwolnił ze świadczenia pracy. Po, po rozmowie, wyjaśnieniu, zajrzeniu do internetu, strażnicy przepisów takiego, pracownicy po prostu, pracownicy, policjanci, patrol, jakby no już w ogóle cały czas w normalno, może nie tyle odstąpił, wręcz chcieli nadal po prostu, żeby chcieli wylegitymować wszystkich członków zespołu i, i żebym ich doprowadził.
Sprawdzeniu przepisów też, tak? Odstąpił od interwencji.
No byłem i wtedy koncert przerwaliśmy, też był duży problem menadżera, jak w trakcie koncertu na, na żywo w ogóle przekazać muzykom, że mają ni stąd, ni zowąd, nie mając wiedzy żadnej na ten temat przerwać, no ale myślę, że i tak odbyło się to w miarę w taki łagodny sposób. Kiedy przerwano w, w, w rozmowie i z menadżerem, już z zespołem, z początku się tam trochę buntowali, kiedy wyjaśniliśmy sobie, o co chodzi, spokojnie przyszliśmy, wylegitymowała, policja wszystkich spisała, wylegitymowała i od, odjechała, odstąpiła. Strażnicy poprosili, że jak się zamkną, jak już zbiorą sprzęt muzycy, żeby po prostu powiadomić i chcieliby sprawdzić, czy, czy jest wszystko ok. I ja już wtedy też odjechałem.
Mhm. E, poniósł pan bardzo duże konsekwencje e, tej autonomicznej, jak pan powiedział, decyzji, hmm. bo jest pan, e, pełni taką funkcję, że te autonomiczne decyzje e, może, może podejmować. E, no, tak jak tutaj rozmawiamy, to była potrzebna e, inicjatywa, wiele osób e, obejrzało ten koncert, e, w pewien sposób promowaliście akcję Zostań w domu, no i poważne konsekwencje pana spotkały.
No, poważne, niepotrzebne, zwłaszcza że jakby u, u schyłku kariery, naprawdę no, czterdzieści pięć lat pracy w tym roku mija, w tym, w tym roku osiągam wiek emerytalny.
O, i, i na pewno nie było ani moim zamiarem, ani nie, nie, nie czyim w firmie w jakiś sposób robić cokolwiek przeciw. Zinterpretowaliśmy to w taki, nie inny sposób. Jeżeli czytać rozporządzenie ministra kultury rozszerzone, o jakie imprezy jest zakaz organizowania, to chyba każdy by się zorientował, że to chodziło w tym okresie do pięćdziesięciu osób. Nawet komunikaty późniejsze, które akurat tutaj dwudziestego czwartego, jak dobrze pamiętam, minister zdrowia Łukasz Szumowski oznajmiał na pytanie dziennikarzy, kiedy podnoszono na kolejny stopień już ograniczeń, co, co właśnie z dziennikarzami, co z kulturą, nadal potwierdzał, że koncerty, działalność online jest jak najbardziej mile i najbezpieczniejsza jest i należy używać przepisy, przepisami, to już tutaj mówię, moja taka interpretacja, no ale zdrowego rozsądku, chyba, chyba w ten sposób się tak po prostu wyjaśnił. Sądziłem, że, że i sądzę i nadal, że naprawdę nic złego nie zrobiliśmy, nawet jeżeli w jakiś sposób przekroczyliśmy jakieś tam drobną, powiedzmy, decyzję, to no naprawdę to by była to z, z innej interpretacji, z przekonania, że tak można.
No tak, bo jest pan dosłownie no już na, na końcówce swojej pracy. Za chwilę odchodzi pan na emeryturę i otrzymuje pan taką wiadomość, że może pan zostać zwolniony dyscyplinarnie. Czy ktoś, czy, czy pan burmistrz rozmawiał z panem w tej sprawie? Czy zanim otrzymał pan taką informację na piśmie, czy ktoś z panem w ogóle rozmawiał o tym?
Powiedzmy, że to jest chyba najbardziej boli, bo ja takiej informacji nie dostałem na piśmie.
Mhm.
Wtorek,
Właśnie, bo skąd pan się dowiedział, że może pan zostać zwolniony dyscyplinarnie?
wtorek, wtorek, w środę, przepraszam, chyba to było w środę, już zadzwoniła do, do mnie i jedna z szefowych organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, że otrzymała wniosek o, o wydanie opinii o związku ze, ze zwolnieniem mnie, z próbą zwolnienia, zwolnieniem dyscyplinarnie z kodeksu pięćdziesiąt, kodeksu pracy pięćdziesiąt dwa artykułu i, i, i chciałoby się dowiedzieć, o co w ogóle chodzi.
Czyli tak, pan nie otrzymał jako najbardziej zainteresowany pierwszy tej informacji, tylko dopiero z ust trzecich, od innych organizacji.
W ogóle, w ogóle wiedzy. Tak, i, i to tylko chyba dlatego, że niektórzy mają na tyle, powiedzmy, chęć zachowywania się przyzwoicie, że chcieli usłyszeć zdanie drugiej strony, nim cokolwiek wydadzą.
Mhm.
I
No tak, poza tym wszyscy w tym jednak małym ostródzkim środowisku się znamy po prostu, tak?
no, no, tak jak tutaj wspomniał pani, że tyle lat pracuję wcześniej, pracując w klubie sportowym Sokół, też praktycznie w tym życiu publicznym, działając w sporcie, będąc zawodnikiem kiedyś klubu z siatkówki, naprawdę no, Na palcach można wyliczyć, kogo nie zna się, przynajmniej bardziej czy mniej, bardziej czy bliżej sytuacji. Także to naprawdę szybko się roznosi. Sądzę, że mam no, opinię człowieka, który potrafi się dogadać i, i chce się przede wszystkim dogadać. Sytuacja, zawsze też twierdziłem, że nie ma sytuacji nie do rozwiązania, jeżeli się rozmawia. Natomiast już sposób pod to już jest, powiedzmy, inna sprawa.
Tej rozmowy z panem nie było.
Dlatego, dlatego to tak po prostu szybko się dowiedziałem, poprosiłem już, żeby, czy mogę dostać ten tekst zeskanowany i ten, ten tekst mi przesłano i byłem no, no, zdenerwowany, zirytowany sytuacją, bo ja byłem pewien, że w tej sytuacji pierwsze, co się stanie w poniedziałek, to będę na, na rozmowie u pana burmistrza. Do dzisiaj jest absolutna cisza, usta w wodę, nabrane wody w usta i nic sytuacja.
Ani telefonu, ani spotkania.
I nic, zero sytuacji. Dla, dla mnie jest to niezrozumiałe w ogóle sytuacja.
Jest pan w tej chwili na zwolnieniu. Rozumiem, że ta, ta, cała, ta cała sytuacja odbyła się, odbiła się na pewno na pana zdrowiu.
No akurat się tak... Znaczy akurat, akurat w momencie, kiedy ten się dowiedziałem, to już byłem na dzwonie, ale to nie ma znaczenia, ale to mnie jeszcze, jeszcze bardziej do, dobija, że bez powodu, a jeszcze w piśmie, które do stowarzyszeń dotarło, jest, jest tam potwierdzanie prawdy albo sugerowanie, że innego zachowania, bo skoro otrzymuję pismo, które jeszcze na, podczas wręczenia burmistrz zaprasza do, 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 do gabinetu panią sekretarz i panią zastępcę burmistrza. W piśmie jest wyraźnie tylko o wyjaśnienie sytuacji. Ja wyjaśniam i, i, i rozumiem, że jest sprawa wyjaśniona yy, i, i nie pada nic sytuacja, że potem ktoś próbuje mi wmówić, że mi kategorycznie słownie zabronił, skoro w tym samym czasie przekazują mi celowe pismo, jedno zdanie, bo resztę to są treść komunikatu ministra, wojewody i pana burmistrza i nie, nie zawiera tego w piśmie, no, no to jest, jest moim zdaniem co najmniej logiki tutaj brak, bo skoro wzywam kogoś, specjalnie przygotowuję pismo, zapraszam jeszcze sekretarza, zastępcę, no to wystarczyło jedno zdanie. W tamtym czasie można było jeszcze wszystko zrobić. Powiem, że nawet w sytuacji, kiedy ten S M S piętnasta czterdzieści sześć dotarł i, i, i gdyby było, nie wiem, telefonem, albo bym się odezwał, czy coś takiego, naprawdę jeszcze w granicach szesnastej, siedemnastej, osiemnastej było to do zatrzymania. Widocznie, skoro nie miałem takiej wiedzy i sądzę, że zrobiłem wszystko, żeby to w normalnych warunkach, spokojnie, logicznie, załóżmy, wykonać polecenie burmistrza es em esowe, no to naprawdę zrobiłem wszystko, co można było zrobić. Równie dobrze mogłem udać, że w ogóle go nie, nie odczytałem. Tym bardziej, że wracając o, o, od syna w granicach siedemnasta, osiemnasta, gdzieś tak było, zajechałem do amfiteatru zobaczyć, jak, jak to, to idzie. Przy pełnym spokoju wszystko było, wyjechałem z powrotem i przecież równie dobrze wtedy mogłem reagować. A ja i wtedy nie miałem wiedzy na ten temat, że padła jakaś dodatkowe obostrzenie, decyzja.
Jak pan się w tej chwili czuje?
Zdegustowany, sfrustrowany, no może zostańmy na ta, takich określeniach, bo, bo dla mnie sytuacja jest w ogóle dziwna i, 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 i szukanie tym bardziej, że szukanie jakby pretekstu do całego zdarzenia, tym bardziej, że niewiele wcześniej miałem kolejną propozycję od pana burmistrza e, zmiany stanowiska na doradcę do spraw kultury pana burmistrza e, sytuacja. Więc dla mnie to dziwne, ktoś, kto z jednej strony proponując takie, taką funkcję, e, rozumiem, że ma zaufanie do, do mnie w tym względzie, a jednocześnie przy pierwszym pretekście, epizodzie e, próbuje reagować w najsurowszy sposób, w jaki może.
Czy żałuje pan, że, że jednak zorganizował ten koncert? Że to się tak sytuacja potoczyła?
Nie, nie. Znaczy, znaczy, gdyby to doszło do rozmowy i nie wiem, jakimi argumentami wyjaśnilibyśmy sobie w poniedziałek, wtorek, środa to tą sytuację, to być może takim miał. Teraz jak już z kontekstu i jakby z perspektywy czasu tego i z zachowania władz miasta, absolutnie tego nie, nie żałuję. Sytuację sądzę, że po prostu stało się i, i to nie jest w kategoriach, czy chciałem, czy nie chciałem. Na pewno ani ja, ani menadżer, ani Artur nie, nie mieliśmy nic złego na myśli i sądzę, że zachowaliśmy wszelkie środki ostrożności, jakie można było przedsięwziąć, żeby to się odbyło w sposób bezpieczny. Tutaj napomknę, że przed przystąpieniem już jak uzgodniliśmy, też poprosiliśmy członków zespołu o złożenie pisemnych oświadczeń, że robią to z własnej woli i że nie mieli kontaktu, nie są, że po prostu nie podejrzewają jakiejkolwiek po prostu przyczyny problemu w związku, żeby takie spotkanie, taki koncert zrobić.
Mhm. Czy ma pan żal do pana burmistrza?
Mam. Mam, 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 mam żal, bo, bo tak się po prostu nie robi. No naprawdę sądzę, że jeżeli chodzi z doświadczeniem i samorządowym, i, i w kierowaniu ludźmi, mam dużo większe od niego, co nie, nie, nie znaczy, że jestem lepszy, gorszy, ale na pewno je mam i mam rozsądek i sądzę, że mało kto z setek ludzi, którzy przewinęło się przez firmy, którymi pracowałem, mógłby mi zarzucić cokolwiek, jakąś nieracjonalność, czy, czy kłopoty, czy komukolwiek, czy, czy zdołałem, no trudno mi jest mówić po prostu. Sądzę, że przy takim do-, doświadczeniu, jakie miałem, zrobiłem, co zrobiłem, nic złego nie zrobiłem. Nawet jeżeli ktoś to odczytuje, że, że może to byłoby fortunne, niefortunne, to oczekiwałbym rozmowy i, i no nie wiem, zdyscyplinowania jakiegoś reprymendy, ale na pewno nie w formie kategorycznej, bezkontaktowego próby zwolnienia, no bo zwolnienia nie ma jako tako sytuacja, ale sama taka próba zakulisowo, za oczami po tylu latach pracy w samorządzie się nie spodziewam. Byłem radnym w drugiej kadencji w mieście, byłem radnym w powiecie. Sytuacja, naprawdę byłem szefem komisji rewizyjnej, gdzie też próbowano różne sytuacje, bo to był ten gorący okres i, i, i zawsze udawało mi się doprowadzać do, do porozumienia, a teraz z pretekstu zrobiono, nie, nie wiem, nie, nie wiem co, bo jak nie mam kontaktu, to jest, to większość tego jest domniemaniem. I tutaj nagle przez cały ten czas, tyle kilkadziesiąt lat, które pracowałem, nigdy nie zabiegałem ani o poklask, ani o medialną, a pełniąc taką funkcję mógłbym praktycznie co tydzień w telewizji być, prawda? Przepraszam, ile razy pokazywali mi państwo, czy, czy gdziekolwiek. Zawsze to wysyłałem kogoś innego. Ja bardziej byłem zadowolony, że jak działanie, impreza, spotkanie wyjdzie, są ludzie zadowoleni i o to chodzi sytuacja, a są inni od tego. I teraz spotyka mnie to, co spotykam. Jest to, jest to dla mnie dziwne, irracjonalne, nie, nienormalne. Jest, jest mi po prostu przykro. No.
Dziękuję.
Proszę bardzo.